Dolar?
No. O Boże, to pan Krystian. Tu masz swoją roczną pensję, a za resztę kup jedzenie. Coś mało tych pieniędzy. No nie, ja nie wydolę z tym czołgiem. Nie wydolę. Przydałoby się zrobić coś, żeby zarabiać grube miliony, tak jak kiedyś. Tylko co?
Pamiętasz taki film Najgorszy czołg w World of Tanks?
Mam pomysł, a gdyby tak zrobić coś jak najgorszy czołg w World of Tanks, tylko jeszcze lepszy, mimo okrojonego budżetu. Coś jak najgorszy czołg w World of Tanks 2.
Wypadałoby zapłacić pracownikom i Hakanowi kupić coś do jedzenia, bo mdleje w piwnicy.
A, to temu się nie wyrabia z terminami. Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Moje czołgi premium, czyli serii, w której prezentuję wam moje pojazdy premium w garażu. Omawiam je od strony technicznej oraz pokazuję wam bitewki, a potem wyrażam swoją opinię na temat zakupu bądź odradzenia zakupu takiego pojazdu. I co dzisiaj mamy? Myślę, że po wstępie już wiecie, jaki to będzie czołg, przynajmniej widzowie, którzy oglądają moje streamy choćby, na których grałem tym czołgiem, będą wiedzieli, o czym tutaj mowa. A mowa tutaj o niczym innym jak czołgu, który dostałem z paczek. Dostałem, no kupiłem, zapłaciłem za to pieniądze, ciężko zarobione pieniądze. I co dostałem? Chieftain T95. Jaka była jego historia? Otóż była wielka radość, że z 5 paczek wypadł mi 8-tierowy czołg premium. O, jeszcze nie wiedziałem wtedy, co to oznacza. Hakan powiedział mi, że jeszcze będę płakał, że to wylosowałem i że jedyne, do czego czołg się ten nadaje, to do sprzedaży. I w sumie miał rację, bo nie ma on absolutnie żadnych zalet. I tą historyjką, tym wstępem chciałem wam powiedzieć, że jak bardzo chcę i spróbuję zrobić ten materiał obiektywnie, tak jestem tak zrażony do tego Chieftaina, że naprawdę nie wiem, jak mógłbym się o nim wypowiedzieć pozytywnie. Więc może na początek, żeby już nie być tak negatywnie nastawionym do tego zacnego pojazdu, który wygląda w ten sposób, przejdźmy sobie do suchych statystyk. Krystian, prosimy zbliżenie na stronę prawą. I przechodzimy do siły ognia. A co my tutaj mamy?
Średnie uszkodzenia 240. No jak na 8 tier szału nie robi. Chociaż Patriot ma podobnie, co by o tym nie gadać. Tylko spójrzcie, jaka jest różnica między Patriotem a Chieftainem. Szybkostrzelność, czas ładowania i penetracja. No właśnie, penetracja 202 mm na pocisku standardowym. I to jest kolejny problem, czyli to, że czołg ten często brakuje peny i trzeba się wspomagać goldem, w efekcie czego nie zarabiamy. Szybkostrzelność niecałe 10 pocisków na minutę, czas przeładowania 6 sekund. To jest całkiem niezła statystyka. Jeżeli chodzi o ograniczenie podniesienia i opuszczania działa, no to mamy tutaj najlepszą możliwą, czyli akurat to jest zaleta, minus 10 stopni. Czas celowania 2 sekundy, spoko, rozrzut 0,31 spoko i DPM teoretycznie też nie najgorszy, 2336. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o żywotność, 1400 punktów życia, nic odkrywczego. Pancerz kadłuba nie istnieje. 85 na przodzie, 51 na boku i 25 z tyłu. Jeżeli chodzi o pancerz wieży, to już nieco lepiej, bo przód ma 254, ale nie dajcie się zwieść, bo ten wielki tutaj włas wpuszcza wszystko. Także granie na wieżę, jeżeli przeciwnik ma więcej niż AQ średnio rozgarniętego kamienia, i tak nie ma sensu, bo będzie was walił w ten włas, który jest dużo miększy. Miększy? Chyba tak. Który ma dużo mniejszy pancerz. I tak was będzie przebijał. Jeżeli nie zobaczy waszego kadłuba, będzie walił we włas. Dodatkowo 89 na boku wieży i 51 z tyłu, czyli znowu wszystko wchodzi. Ale jest to met, więc może pancerz i życie tu nie jest najważniejsze. No. Zobaczmy teraz mobilność. Mobilność 42 km na godzinę do przodu. No jak na czołg, który praktycznie nie ma pancerza, który nie odbija, to nie jest jakoś super szybko, nie? Dodatkowo 13 km na godzinę do tyłu, bardzo wolno. I prędkość obrotu 45 stopni. Tutaj statystyka nie najgorsza. Maskowanie prezentuje się w sposób następujący. I jeżeli chodzi o wykrywanie, i tu chyba jedna z niewielu faktycznie zalet tego czołgu, czyli zasięg widzenia. Zasięg widzenia 433 metry, jak widzicie. A jak wiemy, maksymalny zasięg widzenia to 445. Także, ale bierzcie też pod uwagę, że mam tutaj perki, mam wentylację i mam braterstwo broni. Nie, to wszystko tutaj widać. Aczkolwiek zasięg widzenia w tym czołgu jest rzeczywiście niezły i często nawet nie robiąc damage'a zdarzało mi się robić na przykład 2000 spota totalnie z przypadku, dlatego że Miałem po prostu ten zwiad, nie? I ten dość dobry zasięg widzenia. I z tych wszystkich parametrów, które żeśmy sobie przejrzeli, uważam, że pomijając zasięg widzenia, nie ma tu absolutnie nic ciekawego, czym warto by się zainteresować w tym pojeździe. Dobra, Krystian, teraz prosimy zbliżenie na środek i omówimy sobie poszczególne elementy wyposażenia. Na początek konfiguracja. Konfigurację mam tutaj dwie, a mianowicie konfiguracja główna, która składa się z wentylacji, dosyłacza i optyki, w sensie ulepszonego celowania. I druga konfiguracja lekko zmieniona, która właśnie zamiast ulepszonego celowania bierze optykę. Dlaczego? W głównej konfiguracji po prostu zwiększam sobie celność działa, bo zmniejszam sobie rozmiar celownika. Ale w konfiguracji, powiedzmy, kiedy rzuci mnie na dychy i moje działo tak jest nic nie warte, biorę sobie optykę i mając optykę mam tak naprawdę maksymalny dla siebie zasięg widzenia. Więc takie dwa zestawy sobie tutaj wożę. Jeżeli chodzi o pociski. 50 zwykłych, 25 goldowych i 5 haeczków. Haeczków nie polecam, ale czołg ma na tyle dużo amunicji, że po prostu można sobie pozwolić na wożenie tego. 45 peny mają, więc bardzo słabo. Jeżeli chodzi o złote pociski, wygląda to w sposób następujący. I pociski standardowe. No i wyposażenie. Co my tutaj mamy? Oczywiście mały zestaw naprawczy, mała apteczka, duża gaśnica, mój standardowy zestaw na większości pojazdów. I to w sumie tyle. Teraz prosimy zbliżenie na lewą stronę i mamy załogę. Jeżeli chodzi o załogę, to jak widzicie jest to... Ja nie lubię tych skinów, ale ten czołg zasługuje na to, żeby takie skiny im nałożyć, czyli raki, pomidory i jakieś jednorożce śmieszne. Bo trzeba być naprawdę, nie wiem, trzeba być naprawdę dziwnym, żeby grać tym pojazdem i z tego przyjemność, temu dałem taką załogę. Jeżeli chodzi o perki. Na pierwszym oczywiście braterstwo broni, żarówkę mamy standardowo, więc wszyscy mają braterstwo broni. Na drugim, na dowódcy naprawa, na drugim perku u kierowcy i celowniczego mamy perki wspomagające strzelanie w ruchu i podczas obrotu wieży. I oczywiście u ładowniczego intuicja, jeden z najlepszych perków w grze. Na trzecim perku rozwija się zwiad u dowódcy, naprawa u kierowcy i celowniczego oraz rozeznanie w sytuacji, czyli kolejny perk zwiększający nam maksymalny zasięg widzenia, który jest spoko do mojej pierwszej konfiguracji.
Także, moi drodzy, tak to się prezentuje. No, a jeszcze ulepszenia polowe, jeszcze ulepszenia polowe. Ulepszenia polowe mam wszystkie, wyglądają one w sposób następujący. Tutaj zwiększam sobie prędkość obrotu kadłuba. Tutaj zmniejszam rozmiar celownika. No i tutaj zwiększam sobie maskowanie. Dodatkowo plus 3% do mocy silnika dostaję z tytułu zmaksowanych ulepszeń polowych. Więc moi drodzy, myślę, że nie będę przedłużał tego już i tak dość długiego wstępu, bo łącznie z filmikiem na początku trwa on już 10 minut i przejdziemy sobie do konkretów, czyli do bitew. I proszę bardzo, 10. tiery. Jakże pięknie to właśnie pokażę wszystkie zalety tego wspaniałego pojazdu. Mamy mnóstwo dziesiątych tierów. EV, IS-7, Minotauro, STRV, czy jakiś Conqueror, no mnóstwo tak naprawdę. Więc mamy tutaj tak naprawdę sporo, sporo mocnych pojazdów. Ja się nawet w mieście nie widzę i nie próbuję tam jechać. Teoretycznie w tej sytuacji powinienem od razu przyłączyć się na Golda, ale chcę wam pokazać, jak to wygląda w praktyce, a nie na full goldzie, bo jednak jest to seria czołgów do zarabiania, także fajnie by było zobaczyć, jak to zarabia, nie? Aczkolwiek wiadomo, jeżeli nie będę w stanie nic przebić, to oczywiście tego golda sobie użyjemy. No tu akurat moja wina, bo nie miałem za bardzo jak przycelować, żeby to miało ręce i nogi. No i co my tu mamy? Mamy Kobrę, także świetny przeciwnik na start dla mojego Chieftaina. O proszę, udało się. Pierwszy strzał trafiony. 234, także poniżej średniej. I co mogę powiedzieć, no. Przegrałem tym czołgiem koło 50 bitew. I raczej jest to czołg, którym po prostu nie wychylamy się, nie zbieramy. Musimy szukać sobie okazji, jeżeli chcemy coś zrobić. Przede wszystkim wymaga on bardzo dużo cierpliwości od nas jako gracza. A to dlatego, że... Oj, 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 oj. Ja tam widzę kobrę, nie chcę od niej oberwać. Skurczybyk się patrzy na mnie, jak widzicie.
Dobra, kobra zdjęta. Dobra, kolego, czy ty chcesz wyjechać, czy ty nie chcesz wyjechać? No ja widzę, że niespecjalnie. O kurde, Somuła. Dobra, stary, jak ty nie chcesz wyjechać, to weźmy go chociaż od dupy strony, nie? Oj, Somuła, Somuła, nie, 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 nie. Cofamy się. No i właśnie to jest to, że widzicie, nawet jak się uda coś wychylić, to ciężko jest po prostu zrobić jakkolwiek wymianę. Tutaj trzeba strzelić i od razu się kitrać, bo inaczej każda wymiana będzie dla nas stratna, a też no nie o to chodzi w końcu, nie? Dobra, dostał raz. No i niestety już dwa nie dostał. Teraz jakaś snajpa tam. Akurat mieliśmy dużo szczęścia w tej bitwie, że nie trafialiśmy na 10. tiery. No i widzicie, i ten czołg nawet nie jest szybki i w momencie, kiedy ja chcę się dostać po tego AMX-a tutaj, to jednak czeka mnie... O, proszę, tu się odbiłem. Teraz widzicie, on wali mi w wieżę zamiast w ten garnek i udało mi się odbić pocisk. Ale niestety no przyjąłem, jak widzieliście, znowu za 400, a sam zadałem lekko 200 obrażeń. Dobra, IS 7, tu już się nie możemy się już bawić w zwykłe pociski. Kurde, ziomek, naprawdę przeszkadzasz mi. No i mamy jeszcze tą dyszkę. No i to już będzie raczej koniec, chłopaki mi tu zostawią. 2000 damage'a, nieźle jak na pierwszą bitwę. Ale uwierzcie mi, że takie bitwy nieczęsto się zdarzają. Zresztą mówię, śledźcie streamy, będziecie widzieć, jak to wygląda w praktyce. Dużo szczęścia, dobry team. Przeciwnicy trochę słabo zagrali i to też przeważyło ten wynik 2000. Co jak na 8 tier tak nie jest oczywiście rewelacją, nie?
O, jeszcze Battle Passa wbiłem na odcinku. Spoko. I zobaczmy sobie. No drugi najlepszy damage w teamie teoretycznie, ale no wiecie, no to nie jest jakiś, znaczy X w teamie, no bo damage to nie. Ale to nie jest jakieś super dużo i teraz tak. 11 strzałów trafionych, 10 trafień i 8 przebić. 2030 uszkodzeń. Asysty 0. No i co, zarobiliśmy na czysto 21 tysięcy. Z kontem premium byłoby to 44 tysiące, czyli całkiem sensownie. Całkiem sensownie. Aczkolwiek mówię, to była taka jedna z wyjątkowych bitew, szybka, gdzie mogłem sobie postrzelać w boki przeciwników za darmo. Takie bitwy nie trafiają się często i sami widzieliście, że każda wymiana kończyła się moją stratą tak naprawdę. Także przejdźmy sobie do kolejnej bitewki i sprawdźmy sobie jeszcze raz ten pojazd. I czy da się nim coś ugrać? Tak, ale o tym można powiedzieć o każdej maszynie, że czy da się ugrać. No da się, nie? Wszystkim się da ugrać teoretycznie. Oj, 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 panie. Dobra. I teraz tak. Tu trzeba skorzystać z opcji opuszczania działa, kurwa mać. No nie. No nie, ja nie wydolę z tym czołgiem. Nie wydolę. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Poddałem się. Próbowałem zagrać jeszcze jakąś bitwę, ale za każdym razem kończyło się to tak, jak widzieliście w trailerze. Także poddaję się. Nie kupujcie tego gruza, śmietnik totalny, nie opłaca się tym czołgiem w ogóle interesować. Jeżeli ta pierwsza bitwa jakkolwiek przekonała was do tego, że jest inaczej, uwierzcie mi, nie jest. Taka bitwa zdarza się raz na 5-10 bitew, żeby zrobić cośkolwiek sensownego i jakkolwiek tym gruzem zagrać. Nie ma on absolutnie żadnych zalet poza zasięgiem widzenia. Często trzeba się wspomagać goldem, jest za wolny, nie ma pancerza, absolutnie nie ma nic. I nie jest to tylko moja opinia. Chciałbym wam tutaj przytoczyć suche dane ze strony Skill for LTU. Oczywiście stronka, w której możecie zobaczyć na dany czołg, jaki wziąć sprzęt, jak robić załogę. Mamy tutaj też opinię odnośnie konkretnych rzeczy, a mianowicie system gwiazdkowy w skali od 1 do 5.
I teraz tak, sam Chieftain w ogólnej samoocenie jest oceniany jako zły. Ma 2 na 5 gwiazdek. Krystian wam to teraz tutaj wstawi. Jeżeli chodzi o jego skuteczność pancerza, również 2 na 5 gwiazdek, czyli że odbije od strzału również jest źle. Trudność dla początkujących graczy jedna gwiazdka, ponieważ nawet zaawansowany gracz tym szrotem będzie miał problemy cokolwiek zrobić. Działo 3 gwiazdki na 5, czyli przeciętne. No tu się zgodzę, nie jest ono turbo złe, nie jest też dobre, jest przeciętne. Szybkość, mobilność. 3 gwiazdki, ja się nie zgodzę, jak na meda jest definitywnie za wolne. I to widzieliśmy właśnie w bitewce, to widzieliśmy na streamach. Buraski, gwardzisty, piloty, wszystko jeździ szybciej od niego. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o ilość amunicji, to mamy również 2 gwiazdki na 5, czyli również słabo. No i markowanie również 2 gwiazdki na 5. Jednym słowem, czołg jakby w swojej ogólnej skali, już nie tylko według mnie, ale również według strony, gdzie jednak ludzie się trochę bardziej na tym znają niż ja. Po prostu czołg jest zły, jest słaby i jest niewarty uwagi. I ja również z taką opinią, moi drodzy, was zostawiam. Jeżeli się nie zgadzacie bądź zgadzacie, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Według mnie Chieftain przebija nawet L60 na HE. Jest to najgorszy czołg w World of Tanks i niech mnie Matka Boska broni, żebym nigdy nie musiał już tym syfem zagrać. Więc to tyle ode mnie, moi drodzy. Taka jest moja opinia. Wszystko, absolutnie wszystko. Każdy ósmy tier w tej grze, nieważne jaki, będzie lepszy niż ten syf. Także dzięki za oglądanie, moi drodzy. Jak taki materiał wam się spodobał, to zostawcie suba i łapkę w górę. A ja żegnam się z wami, komentował jak zwykle pandolar. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Hej ludziska, piona.